Cześć, jestem Kapral, a w dzisiejszym filmie pokażę Wam według mnie trzy najbardziej skillowe postacie w Brawl Stars. Więc jeżeli film Wam się spodoba, to koniecznie zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, no i zasubskrybujcie ten kanał razem z dzwoneczkiem, by nie ominęły Was kolejne materiały. A już bez zbędnego przedłużania zapraszam Was do oglądania. Na pierwszy ogień polecimy sobie z Coltem. Colt, jak sami dobrze wiecie, to jest to jedna z pierwszych postaci do zgarnięcia w Alei Pucharów. No i tak jak każdą postacią na samym początku można naprawdę, no fajnie sobie nim pograć, ale oczywiście jeżeli chcemy osiągnąć coś na tej postaci, wbić na przykład dwudziestą piątą rangę, no to na pewno musimy dobrze ogarnąć celowanie tą postacią, a szczególnie też yy, dobrze wykorzystywać ulta, który jest naprawdę bardzo mocny, ale także możemy oczywiście bardzo łatwo tego ulta zmarnować. Więc teraz przechodzimy już do drugiej postaci. Drugą postacią, którą przedstawię Wam w tym filmie, będzie Nani. Tak jest, Nani jest to ogólnie jedna z y, nowszych postaci wprowadzonych do gry. No i musicie mimo wszystko przyznać, że naprawdę no nie gra, nie gra się ją tak łatwo na samym początku. Y, no najłatwiej jest chyba grać sobie po prostu showdowna, ale jeżeli chcemy y, na trybach trzy na trzy jakoś regularnie wygrywać, no to no naprawdę musimy się trochę nauczyć y, grać tą postacią. No myślę, że jak ją mieliście i graliście ją na samym początku, no to na pewno też nie było tak łatwo, jednak później naprawdę y, można, jeżeli naprawdę nauczymy się dobrze grać, no to no będzie fajnie się nam wbijało i grało tą postacią. No i ostatnią postacią, którą Wam przedstawię w tym filmie, będzie Mortis. Tak jest, Mortis to też jest ogólnie, Wam powiem, że dosyć taka y, wkurzająca postać, która jest chyba najwięcej grana na Brawl Ballu, ale nie wiem, może się coś zmieniło, jednak mi się wydaje, że najwięcej właśnie gracze grają y, na Brawl Ballu Mortisem. Jednak co ciekawe, osoba, która y, jest właśnie najlepsza na tej postaci, wbiła y, Mortisa na Gem Grabie, co też właśnie dla niektórych może się wydawać takie dziwne, bo jednak też y, Mortis tak zazwyczaj nie jest brany właśnie na Gem Graba. No i to też właśnie potwierdza to, że jednak naprawdę trzeba posiadać duże umiejętności, wiedzieć właśnie, jak zachować się w danej sytuacji, no i dzięki temu też można osiągać naprawdę duże sukcesy na tej postaci. Pamiętajcie, że to jest tylko i wyłącznie moje zdanie. Wy możecie też na przykład w komentarzu napisać e, wasze trzy najbardziej skillowe postacie w Brawl Stars. E, no i to by było na tyle w tym filmie. Dziękuję Wam za oglądanie. Do zobaczenia, no i cześć!